Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie dzieci. Dziś nauczymy się o pętlach w informatyce. Pętla to sposób, żeby powtarzać pewną czynność wielokrotnie, aż osiągniemy zamierzony cel. Na przykład, kiedy myjemy ząbki, ruchy szczoteczką powtarzamy ciągle od nowa, aż ząbki będą czyste. Zobaczmy, jak zwierzątka poznały ten ciekawy temat. Przy stawie spotkały się świnka morska i papuszka. Świnka morska chciała powtórzyć jedno zadanie sto razy, więc zaczęła pisać: powtarzam sto razy, jestem mądra, jestem mądra. Papuszka była przekonana, że pętla to szybkie kręcenie się w kółko, jak na karuzeli. Wyjaśniłam im potem, że pętla w informatyce to po prostu wykonywanie tego samego działania wiele razy, ale komputer robi to bardzo szybko. Na kwiatowej polanie Wróbelek i Biedronka dyskutowały o tym, jak działają pętle. Wróbelek wytłumaczył Biedronce, że kiedy tworzy stronę internetową z wieloma podobnymi elementami, nie musi pisać każdego oddzielnie. Wystarczy, że użyje pętli, która sama wszystko powtórzy i wygeneruje elementy. Biedronka szybko to zrozumiała i od razu zaczęła planować użycie pętli do stworzenia rzędu kropek na swoim nowym czerwonym płaszczu. Na placu zabaw bawili się kotek i piesek. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o pętlach. Kotek wyjaśnił, że pętla pozwala komputerowi powtarzać czynność wielokrotnie bez pisania tej samej instrukcji setki razy, co bardzo ułatwia programowanie. Piesek dodał, że dzięki pętlom może na przykład szybko narysować wiele takich samych obrazków, podając komputerowi tylko jedną instrukcję powtórzoną określoną liczbę razy. Pochwaliłam ich za dobre odpowiedzi. Pętle to bardzo przydatne narzędzia, które ułatwiają programowanie. Podsumujmy, dzieci, to, czego się dzisiaj nauczyliśmy. Pętla to narzędzie w informatyce, które pozwala na powtarzanie pewnych czynności wiele razy. Dzięki nim programowanie staje się prostsze i bardziej efektywne. Mam nadzieję, że zapamiętacie to dobrze. Do zobaczenia następnym razem.